Chcecie zobaczyć moje amerykańskie biuro? To zapraszam. No to tak, wchodzimy. W tym budynku jest ogólnie bardzo dużo firm, nie tylko moja, więc to jest taki jakby dzielony budynek. Tutaj są huśtawki, palmy. Nasza firma wynajmuje tutaj tylko kilka pomieszczeń. E, tutaj właśnie jest jedno z nich, są oczywiście nasze pieski. Mój ukochany się cieszy na mój widok. Możemy przychodzić z pieskami do pracy, mamy taką politykę, że możemy je zabierać ze sobą do biura. Idziemy dalej, tutaj za mną znajduje się taki salon piękności, który słynie z robienia bardzo dziwnych zabiegów. Pokażę Wam jeszcze toalety, bo nie wiem, czy macie takie samo wrażenie, ale te toalety wyglądają, jakby były dosłownie ze Squid Game. Dziwne. Idziemy na górę korytarzem, który też moim zdaniem wygląda, jakby był ze Squid Game. Teraz u góry tutaj jest biuro firmy, która zajmuje się tworzeniem automatów do gier. A to jest biuro mojej firmy, która, jak już Wam mówiłam, zajmuje się sprzedażą biżuterii. Wam też kiedyś mówiłam, że to jest biżuteria hip-hopowa, wygląda mniej więcej tak. Sprzedajemy różne rzeczy, ale wszystko się świeci, jest ciężkie, tego typu łańcuchy. I tutaj jeszcze więcej różnego rodzaju biżuterii, wszystko się oczywiście świeci. Zobaczcie, jaka ta zawieszka jest wielka, waży chyba z kilogram. Nie wiem, ile waży ten łańcuch, ale obstawiam, że ze dwa kilo. Tutaj mamy barek z alkoholem, nie wiem, czy można z tego korzystać, nie próbowałam. I takie przekąski oczywiście za darmo dla pracowników. Tutaj jest taki kącik z kanapą i wielki dmuchany joint Wiza Khalify. Tak wygląda całe biuro, w sumie zwykle nikogo w nim nie ma. Tutaj mamy stół do ping-ponga, który służy jako <laughs> stolik po prostu na rzeczy. Tutaj mamy kuchnię, więcej darmowych przekąsek, oczywiście jest duży bałagan, bo była dzisiaj sesja zdjęciowa. Lodówka, automat do gier mamy też do gry w N B A i taki stół dla pracowników do jedzenia. Te wszystkie rzeczy oczywiście są dla nas, możemy sobie je brać do woli, uważam to za świetne rozwiązanie. Tam są po prostu biura, w których sobie pracownicy siedzą i pracują. Moje biuro też tam kiedyś było, ale zaczęło się kończyć miejsce na dole, więc mnie przesadzili w inne miejsce. Teraz moje biuro jest w tym pokoju, chociaż nie ukrywam, że ja tutaj tak rzadko jestem, że w zasadzie jest mi już teraz obojętne, bo głównie pracuję z domu i ja sobie jak przychodzę, to siedzę tutaj. Obok mojego biurka też stoi bar, w sumie nawet nie wiem dlaczego. I taki mam widok z góry na palemki. A na dole jest magazyn i wysyłka, ale tego wam nie pokażę, bo nie wolno. Także jak widzicie, to nie jest korporacja, ani to nie jest standardowe amerykańskie biuro. Ja zwykle pracuję z domu, głównie dlatego, że w tym biurze po prostu nie ma okien i my tutaj siedzimy przy świetle cały czas takim z lampy, e, więc strasznie mnie boli głowa, jak tutaj długo siedzę, cały czas mi się chce spać, także ja tutaj rzadko przychodzę, ale jak już przychodzę, to warunki są bardzo fajne. Także tak to wygląda.